Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będą kotleciki na styl grecko-turecki. Że tak to bym nazwał, bo połączyłem trochę tego, trochę tego. Do tego zrobimy pyszny sos czaczyki, ale, ale nie z ogórkiem, tylko z jarmużem. I upieczemy kilka młodych ziemniaków. I to będzie taki pyszny e, letni obiad. Najpierw zajmiemy się papryką i cebulą, bo ją musimy e, rozdrobnić, ściachać, zmielić e, na drobno. Nie całkiem na pastę, ale na drobno. Dobra. Bo to będziemy dodawali do mięsa. Paprykę trochę poprzekrajam. Łatwiej będzie się w maszynie mieliło. Jedną papryczkę chili dodaję razem z pestkami, bo kotleciki muszą być z charakterem. I jedną niewielką czerwoną cebulę. Wszystko wrzucamy do maszyny. Dodaję dwa malutkie ząbki czosnku, garstkę natki pietruszki. I dosypuję od razu trochę przypraw. Między innymi jest to roztarta kolendra i kminek. Niech to się, wiecie, wszystko razem zmieli. Dodaję trochę płatków chili, ale to tylko ja dodaję. Wy jak nie chcecie, to już więcej chili nie dodawajcie. I trochę świeżo roztartego czarnego pieprzu. Sól dam później do mięsa. Teraz biorę większą miskę, do której przekładam zmielone składniki moich kotlecików. Następnie dokładam mieloną wołowinę. Jej tutaj mam siedemset gramów. I dodaję sól. Dodaję również porządną łyżkę jogurtu greckiego. Nie jogurtu typu greckiego, jogurtu greckiego, prawdziwego. I wyrabiamy.
Wyrobić musimy dość mocno. Można sobie rzucić kilka razy. Rozbijemy w ten sposób tkankę mięsną i kotlety będą się lepiej trzymały. Mięso na chwilę odstawiam, bo musimy zająć się jarmużem. Pozbywam się łodyg i jarmuż jest mega zdrowy, a ja go uwielbiam. Jak się tylko pojawia, robię z niego wszystko, co mogę. I polecam wszystkim. Naprawdę jest wspaniały w smaku. Oczywiście jak się go potrafi przygotować. A żeby nie był gorzki, należy i nie był twardy, należy go delikatnie posolić i skropić sokiem z cytryny, zostawić na dziesięć minut i możemy go zajadać. A dzisiaj wyląduje w sosie w jogurcie greckim czosnkiem. Zamiast ogórków to będą takie jarmużowe cacyki. I teraz jarmuż musimy drobniutko pokroić. Gotowe. I teraz jarmuż należy skropić sokiem z cytryny. Wezmę tą cytrynę, masujemy, wtedy szybciej puści soki i więcej ich puści. I delikatnie możemy posolić. I jarmuż musimy wygnieść. Widzicie, on już się zrobił delikatniusieńki. Również jarmuż odstawiamy na chwilkę, bo zajmiemy się teraz ziemniakami. Ziemniaki mam tutaj w misce, są to młode ziemniaki, więc wyjmujemy i musimy je poprzekrajać. Delikatnie je osuszę ręcznikiem kuchennym.
Każę wrzucić jedzenie, bo będę je piekł we frytkownicy beztłuszczowej. Urządzenie tak przydatne, że nie mogę bez niego przestać pracować. I wrzucam do rozgrzanej szuflady. Posolimy i delikatnie przemieszam. Jeszcze może troszeczkę soli. Ziemniaki lubią sól. I ustawione mam na dwieście stopni i czternaście minut. Będą idealne. Teraz dokończymy nasz sos. A więc tak, zobaczcie, tutaj mam kilka porządnych łyżek jogurtu greckiego, do którego wcieram dwa średniej wielkości ząbki czosnku. Dodaję trochę soli, trochę świeżo roztartego czarnego pieprzu i wkroję trochę koperku. Słuchajcie, i teraz jeszcze jest taka jedna ważna sprawa. Do cacyków powinno się dolać oliwy. Ja tego robił nie będę, po prostu. I bardzo ważna rzecz. Dodawaliśmy sok z cytryny. Jogurt grecki też jest kwaskowaty. Musimy to jakoś zrównoważyć, a w tym celu dodam trochę cukru. I możemy połączyć jogurt grecki z jarmużem. Powiem Wam, że połączenie jest po prostu obłędne i mega zdrowe. Zobaczcie, jak pięknie wygląda mój dodatek do dzisiejszego obiadu. Oczywiście muszę spróbować. Mm. Petardina. Wiadomo, jarmuż to nie ogórki. Pogryźć trochę trzeba.
Zajrzę do ziemniaków. O, tu się dość dobrze dzieje. I możemy zacząć pomału smażyć kotleciki. Na patelnię wlewam olej, ale niezbyt dużo. Tylko tyle, o ile. Niech się rozgrzewa. Ups, zajrzę do ziemniaków. O, będzie się. Jest po prostu idealnie. I możemy pomalutku formować nasze kotlety. Bierzemy troszkę. Możemy również zmoczyć dłonie, będzie nam wygodniej. Nie będą nam się lepiły do dłoni. I robimy coś takiego. I kładziemy na rozgrzany tłuszcz. Odwróćmy. Ależ pięknie wygląda. I tak wysmażamy wszystkie. No i mój obiad gotowy. Teraz ziemniaki. Widzicie, co ta maszyna potrafi? To jest coś wspaniałego. Zobaczcie, jakie ziemniaczki piękne. I nie musiałem dodawać żadnego tłuszczu. No i sos. I gotowe. I w ten sposób możemy podać. Ale ja oczywiście muszę spróbować na osobnym talerzu. Nałożymy sobie jarmużowych czaczyków, kilka ziemniaków i kotlecik. Albo dobra, jeszcze jeden.
Prawda, że fajny obiad? A więc spróbujmy. Zobaczcie, jakie ziemniaczki delikatne. Mm. Są przepyszne. Są aż słodziutkie. Wow. Teraz kotlecik. One są bardzo, ale to bardzo soczyste. Mm. O, smak jaki. To jest petardina. Niebiańskie połączenie. Coś wspaniałego. Mm. Brak mi słów, by określić, jak to wszystko razem smakuje. Ten czosnkowy sos. Do tego te kotleciki. Takie fajne, przyprawione, takie pikantne. Do tego pieczone młode ziemniaki. No i przy okazji chciałbym Was serdecznie zaprosić na mój e, kolejny kanał, gdzie filmy nie trwają dłużej niż jedną minutę. To są takie, wiecie, szybkie wrzutki. No a ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i takich pysznych letnich obiadków.